Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam Was w kolejnym unboxingu na moim kanale i dziś zapraszam Was na odpakowanie, niestety, podstawowej wersji gry Kangurek Kao, a także tych oto puzli sygnowanych właśnie wspomnianym wcześniej kangurkiem. Dlaczego powiedziałem niestety? Ponieważ polowałem bardzo mocno na edycję super skoczną i to był mój błąd, że nie zamówiłem jej w preorderze. Liczyłem po prostu, że będzie ona do dostania w sklepach. No i pojechałem do sklepów, żeby właśnie zaopatrzyć się w tą wersję. Okazało się, że w sklepach nie ma, online nie ma, także moja szansa na edycję super skoczną po prostu przepadła. Ci, którzy śledzą mnie na Instagramie, doskonale widzieli na Instastory moje poszukiwania.
Misja na dziś: znaleźć kangurka kao. Jeżeli ktoś znajdzie edycję super skoczną kangurka kao na pecetach, wyślijcie mi na D M, proszę.
Ale postanowiłem, że nie wrócę z pustymi rękoma, no i wziąłem tą podstawową wersję gry, a także dobrałem sobie jeszcze jako taki gadżet, powiedzmy, żeby mniej więcej wyglądało to tak jak edycja super skoczna, te oto puzzle, które są od Good Loot. Na początku zajmijmy się może samą grą. Jest to podstawowe wydanie pecetowe. Tutaj mamy informację, iż Kangurek Kao gra z polskim dubbingiem. Oczywiście na moim kanale pojawił się materiał z dema tej gry. W karcie oraz w opisie macie link do tego materiału. Czy gra ogólnie będzie na kanale? Na tą chwilę na razie nie, może w wakacje zobaczymy. Słuchajcie, tak wygląda pudełeczko. Proszę bardzo, napisy oczywiście mamy również po polsku. Kangurek Kao powraca z zupełnie nową przygodą w tej trójwymiarowej platformówce. No powiem Wam, że ogólnie postać Kangurka Kao jest postacią mojego dzieciństwa, ponieważ ja w Kangurka za dzieciaka zagrywałem się bardzo, bardzo mocno i cieszę się niesamowicie, że powstała po tylu latach kolejna część. Moje wrażenia z wersji demonstracyjnej możecie sobie obejrzeć, ponieważ w demówkę grałem pierwszy raz, to znaczy to były moje pierwsze wrażenia, nie było to tak, że przeszedłem sobie demo i potem mówię, aha, dobra, odpalę nagrywanie i sobie to nagram. Kurde, czekajcie, muszę to jakoś otworzyć. Dobra, otwieramy i zobaczmy, jak wygląda zawartość, ponieważ, jak słyszycie, jest płyta, także vintage'owo troszeczkę. Otworzę, zobaczę, czy nie ma żadnych kodów na wierzchu. Jest kodzik. Dobra, moi drodzy, więc tak, jak to mniej więcej wygląda? Mamy pudełeczko, jest płyta Kao the Kangaroo, proszę bardzo, tak ona wygląda. Tak więc jest płyta oraz, tak jak wspomniałem, jest karteczka z kodem na platformę Steam. Proszę bardzo, tutaj mamy Steam Code Aktywujemy sobie na Steamie, no i możemy bezproblemowo grać. E, no dobra, słuchajcie, tak więc jeśli chodzi o pudełko, to tyle. Tak oto się prezentuje. Szkoda jednak tej edycji super skocznej, ponieważ tam były naprawdę bardzo fajne gadżety, mógł być z tego fajny unboxing, no ale żeby to nie był tylko i wyłącznie unboxing takiej podstawowej edycji, to postanowiłem wziąć również takie puzzle. Słuchajcie, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć są one robione przez Good Loot, czy tam dla Good Loota, z Cenegą. No i co zawiera to opakowanie? sto sześćdziesiąt puzli, a także plakacik. Otwórzmy i zobaczmy, jak to wygląda. A i co bardzo ważne, słuchajcie, ja ten zestaw dorwałem w Media Markcie, tak więc jeżeli również chcecie sobie zakupić czy takie puzzle, czy po prostu podstawową wersję gry Kangurek Kao, no to wiecie już, gdzie macie się udać. W ogóle napiszcie w komentarzach, czy również kupiliście Kangurka Kao, czy graliście w poprzednie części. Tak jako komentarz integracyjny otwieramy sobie pudełeczko. Oj, czekajcie. O, dobra. I zobaczmy, jak prezentuje się zawartość tego pudełka. Uwaga, uwaga, hop. Ok, dobra, tutaj mamy ten mini plakat, który jest na sztywnym papierze. Tak wygląda. Z tyłu nic nie ma. No taka fajna grafika, taki arcik powiedzmy. Całkiem spoko. Natomiast tutaj mamy całe sto sześćdziesiąt elementów. I jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda cały obrazek, to wpadajcie na Insta, link macie w opisie, na Instastory e, zamieszczę zdjęcie tych puzli, jak to wygląda. Mam nadzieję, że zdążę ułożyć, <laughs> ale dużo tych elementów nie ma, są spore, tak więc myślę, że większej trudności nie będzie. Tak więc moi drodzy, to tyle jeżeli chodzi o to odpakowanie. Dajcie koniecznie znaka, czy będziecie grać w Kangurka Kao, czy graliście, jakie są wasze e, opinie na temat tej gry. No i cóż, i to tyle. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!